Podkowy. Czyli będziemy mieli część szczęścia.
Ja mam 3 zakłady mini lotto na dzisiaj.
Dobra.
Ta ekipa wysłała mnie po 2-3 godzinach po zimne napoje, bo bardzo zaczęło słońce prażyć. Także jestem w Pawłowicach na stacji benzynowej. Mówisz tyle złomu, że ciężko się idzie.
No cała torba.
Jak Forrest Gump.
I waży chyba z 5 kilo.
Jak Forrest Gump w Wietnamie. Załadowany. O, już to słońce wysoko. Pierwsza monetka.
Bardzo cieniutkie. Trzeba tylko oczyścić. Przemyję, zobaczymy, czy to pogięta.
Pogięta, nie?
Ale jednak ta podkowa się przydała. Tak wygląda po wstępnym obmyciu. Szeląg prawdopodobnie.
Dla mnie to jest dalej niewiele widać.
Blaszeczka.
O, tu jeszcze coś tak? Tu bardziej widać coś. Fanty albo psikus.
Coś tam wyszło.
No coś nawet.
Takie o coś, coś do czegoś.
No to Jagoda musi zobaczyć. No nie no, takie coś kształtne.
I takie.
Kurde, tobie ciekawsze rzeczy wychodzą. A, myślałeś, że masz boratynkę.
Może na boratynę trochę za ten, ale...
Za duże chyba jest nawet na buratynkę, nie? Tutaj nie występowały, nie powinny występować.
No właśnie dlatego bym się zdziwił, jakby tutaj była boratyna.
Co tam, Gustlik? Słyszałem, że coś fajnego znalazłem.
Czy fajne to się okaże.
To atakuje na grupie.
To jest zegara.
Zegarka, no.
No ale to
Tak myślałem
To
drugie.
właśnie.
sreberko ci powie, to jest ten.
Srebrna koperta była. Mhm. Czasem, czy mogłeś dookoła pochodzić w tym miejscu, może gdzieś tam będzie reszta.
Nie było już właśnie nic.
A to?
A to coś od czegoś?
Jakiś trzpień. Kółeczko.
Ale coś jest jakieś malowidła, nie?
Mi się ze skrzynią jakąś zamykaną, ale nie wiem.
No ale patrz, jakie zdobienia tu, jakieś malowania są, widzisz? Taki ornament.
5?
Piątka, no.
5 feningów niemieckich. Nie.
Monetka z PRL-u, tak? Mówisz?
50 groszy.
Ale ładna, nie byle jaka.
Który mamy rocznik?
Tylko wiesz, żeby ci się tak ręka nie trzęsła, nie?
No, 1949.
No już nie pierwszy raz to widzę, ale mimo wszystko. Pokaż klasę Jagoda. O, jak fajnie by się mieniło, kurde no.
Wspaniały kapsel. Zalejesz woskiem i będziesz grał w kapsle. Grałeś kiedyś?
No co tam jest, co tam jest, mów.
No nie wiem jeszcze. Coś okrągłego.
No, coś ładnego.
Coś okrągłego. Wyczyść 20 albo 10 groszy.
PRL.
PRL.
PRL. Czyli tu jest strefa PRL-ów, bo Gustlik też znalazł, ale większy nominał.
Zobaczcie, co znalazłem. Kostkę. Trzeba tylko...
Kostkę Rubika.
Nie, kostka do gry. Tylko ciekawe. Zrobimy sobie dziurki. Tu 6, tu 2, tu 1. I będziemy grali sobie.
No ale to potrzeba jeszcze 4 takie kostki, wtedy masz 5 kostek i możesz grać w pokera na przykład. W kości. Grać kiedyś?
Nie.
Nie grałeś w kości w pokera?
Brzydzę się hazardem.
A PRL?
Nie.
Nie.
Zaraz wyczyścimy. To nie jest PRL. Finule.
No i w końcu Jagódka zabłysnął. Aż pali po oczach.
Niemiecka. Plemaster.
O, do Albusi będę mieć.
No.
Chociaż mi klemy wymienili niedawno.
Stary jeszcze jak nowa. Tasak. Grubo.
To będzie do następnego filmu. Jak człowiek z Jury zabiera autostopowiczkę.
No właśnie. Jaki tasak. Bo ty się znasz na monetkach?
No tak trochę.
No to powiedz mi. Bo ja to tak bardziej militaria. To skrzywione. Bo to buratynka nie będzie szaląg, nie? Tutaj w ogóle nie...
Kurde, wiesz co? To wygląda jak boratynka.
A nie za duże?
To wielkościowo jest, tylko jakieś za cienkie.
No właśnie.
Kurde, nie chcę tego, bo to
Się sypie.
sypie się, no. Już nie wiadomo, czy to jest miedziucha. No, ciężko to czytać, nawet nie wiesz.
Dwa feningi i perelek.
Ja. No to ja ci powiem, to ja jakichś takich drobnicy.
No kurczę.
Jakiś PRL, a tu jest dwa międzywojnie nawet znalazłem.
Jakiś kranik.
Jak chcesz sobie zasilić swojego, wiesz, tam.
Rolnikowi.
Tak.
Klemę wymienimy.
O, widzisz, ja połówkę też znalazłem,
Tak?
Czyli można
czyli może to jest ta.
Można pospawać,
pospawać i...
Idę śmiecioki wyrzucić,
połączyć.
Tu masz klemę jeszcze.
wiecie? No ale kilka monetek trafiły.
Pięknie. A to ty już jedziesz? Nie.
Nie idę wyrzucić śmiecioki, wiesz,
A tu masz jeszcze o guziczek.
bo tak...
No nic ciekawego tu nie ma.
PRL?
Nie, guzik, pruski guzik pocztowy.
Nie. Ty. Pocztowy to jest przecież gorejący granat.
Tak. Nie, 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 to jest koń i głowa konia i ten.
A konia?
Czekaj, bo tam jest fajnie jeszcze.
Pakowe. Ale wiesz co, śmiało pakuj wszystkie śmiecioki.
Dużo makaronów. To mi ciążyło.
Oho.
Jakieś monetki fajne masz?
Mam coś fajnego. Znaczy ja nie znalazłem, to Junior znalazł.
Ach, no to pokaż, co Junior znalazł. Zobacz. W środku jest drewienko. No to drugi z tego pola. Super. Naprawdę super. No, 10 groszy międzywojenne.
20.
Jak to gadają na to, że to jest jedna z ładniejszych monet, jakie były produkowane przez Polaków. Super. Ja też jeden, nie, tam znalazł ten. Tu się fajnie chodzi. No, na tej górce może żebyś idę to zanieść, bo już mi ciąży. Widzisz jaki tasak? Do mięsa?
PRL to było, nie? Ale tego nie było, tego jeszcze nie widziałem.
Tego nie było. Kuleczka jak.
To ci teraz poszło nieźle. Poranne wiadro już zapełnione, że Jagoda musi wystawić drugie.
Kurde, dobra siłka. Powolutku będę wyciągał. Od rolnika trzpień. Też mu go damy. Może się przyda, może się nada. Szkaplerzyk ładny. Guzik. No ładne herby. Super. To się pstryknie i ustali się, co za guzik.
No i dużo PRL, nie?
PKP, kolega. Plomba PKP.
I tu jest ten magiczne jagody.
No, naczaskałeś tych monecikcików. Tylko tak, perelek, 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 perelek,
Perelek. Tylko dwie są te zielone jakieś takie, nie wiadomo co.
perelek, perelek, perelek,
No, ten fajny PRL. To jest międzywojnie. 2 grosze.
perelek. No i tutaj nie wiadomo, co to jest.
Też jakieś takie.
Patrz, jego dłonie teraz i te monety obrazują, dokąd Polska zmierza z powrotem.
Pomóżcie! Pomóżcie! Pomóżcie detektywizystom!
Pomożemy.
Specjalnie dla ciebie, do twojej nowej kolekcji.
<laughs> A nie, jeszcze mam jednego przecież, poczekaj.
Widzisz?
Jeszcze jeden mam zielony i to też może być międzywojnie chyba, albo... Nie, to jest fenol.
Fenol.
To jest fenol.
No dużo PRL-i. Guziczek. Mówiłem.
Ale guzik jest ponadczasowy.
A wojsk angielskich na polskim polu.
Trzeba przyznać, że tym razem wypad był bardzo udany, obfitujący w bardzo dużo fantów. Chociaż słońce nam dało popalić i trochę wcześniej skończyliśmy niż to miało być, bo miało być w południe, a już koło 11 wszyscy byli wyczerpani. Także bardzo fajny weekend nadchodzi teraz. Sobota, niedziela jeszcze powinno być bardzo ładnie, a więc pogoda będzie sprzyjać poszukiwaniom. Także cóż, ja Wam życzę udanego weekendu. W niedzielę będą w sumie 3 filmy u Odyna na kanale ODYNCE.PL oraz na kanale Railman. Prawdopodobnie się wyrobię, żeby tak się udało zrobić. Także udanego weekendu, trzymajcie się, cześć!